Wiosenny spleen. Tak ostatnio napisała do mnie moja mama. I te dwa słówka oblazły mnie, tak zalęgły się we mnie i czekały, słuchajcie, czekały, aż znajdę dla nich zastosowanie. I znalazłam. Zapraszam Was na wiosenne opowieści, książki idealne na wiosnę, owiane leciuchno melancholią. Hej, hej, moi drodzy, w ten marcowy, już prawie, prawie, prawie wiosenny dzień. Witam Was Olga z Wielkiego Buka. Wiosna już prawie, już tuż za rogiem. Ale nie ukrywajmy, ta wiosna będzie nieco inna od wszystkich innych wiosen. To wiosna wojenna, jak pisała w swoim wierszu Zuzanna Ginczanka. To wiosna, która niesie ze sobą onieśmielający błękit nieba, radosny świergot ptaków, ale także taki wewnętrzny lęk, jakieś zaniepokojenie, czasami nawet przerażenie. Nie ma co ukrywać, nie ma co też udawać, że nie czujemy tych emocji, bo większość z nas właśnie teraz je odczuwa. Ja właśnie zauważam, że rodzi się tutaj taka swoista melancholia. Melancholia w pełnym słońcu, jak ja to nazywam. Przechodzi nas taki chłodny dreszcz nawet w tych pierwszych ciepłych powiewach wiatru. I to wiosenne zestawienie książek, które dzisiaj wybrałam, będzie właśnie takie. Ciut melancholijne, takie trafiające prosto do naszego serca, odpowiadające właśnie na nasz nastrój. To nie będą takie książki, które będą pocieszać nas na siłę. Nie będą nam sztucznie powtarzać, że jest super, będzie super, nie będą nam obiecywać cudów. To będą raczej tacy cisi książkowi przyjaciele, którzy zrozumieją nas najlepiej i podzielą nasze emocje. Mam, kochani, nadzieję, że ten wybór 10 książek Wam się w tym roku spodoba. Klara i słońce Kazuo Ishiguro. Jedna z najpiękniejszych opowieści. Opowieść właśnie na tu i teraz. To opowieść niby o niedalekiej przyszłości. O ludziach, o androidach. O tym, co sprawia, że jesteśmy ludźmi. O tym, co świadczy o naszym człowieczeństwie. Miejscami jest bardzo przygnębiająca, miejscami niesie jakąś nadzieję. To opowieść o wierności, o lojalności, o pragnieniu bycia człowiekiem, a byciu tak naprawdę kreacją, imitacją człowieczeństwa. O samotności tej zarówno ludzkiej, jak i tej mechanicznej. To również jest opowieść o odchodzeniu i o śmierci. Już to kiedyś mówiłam, że wszystkie te motywy zebrane razem mogłyby się wydawać trochę banalne, takie przegadane, już wszyscy o tym pisali, ale słuchajcie, pod piórem Ishiguro, właśnie w połączeniu tych wszystkich tematów, napisane w tym właśnie stylu, tworzą nieśmiertelną opowieść. Kazuo Ishiguro porusza te najczulsze nuty.
On dobrze wie, kiedy ma nas pocieszyć, a kiedy po prostu wzruszyć. Akty desperacji Megan Nolan. Bardzo głośny debiut. Debiut, o którym mówi się głośno i jest szeroko komentowany zarówno po tej stronie oceanu, jak i po drugiej. Opowieść milenialska, opowieść o miłości, wiwisekcja pewnego związku. Zapomnijcie jednak o banałach, zapomnijcie o błahostkach. Między słowami czai się tutaj ból, czai się cierpienie, czai się miłość skazana na rozczarowanie i rozgoryczenie. To historia toksycznego, autodestrukcyjnego związku, w którym zarówno i on, i ona nakierowani są na samych siebie. Niby są razem, a zawsze obok, okrutni, przemocowi. Jednocześnie chcą, żeby ktoś ich zrozumiał. A w tle współczesna Irlandia, młodzi ludzie, którzy szukają wciąż swojej drogi i świat, świat, który wiele obiecywał, ale w sumie niewiele daje w zamian. Niebo w kolorze siarki, Kialvesto. Przenikliwa do szpiku kości opowieść o dorastaniu, o miłości, o przyjaźni, o wszystkim tym, co naznacza nas za młodu, żeby potem z impetem wybuchnąć w naszym dorosłym życiu. W tej opowieści niby nie dzieje się tak naprawdę nic specjalnego. Odsłuchajcie, chłopiec poznaje dzieciaki z bogatej rodziny, staje się niejako częścią tej rodziny i przez lata jego los zostaje spleciony właśnie z tamtymi dzieciakami. Między słowami jednak, jak sami zauważycie, dzieje się wszystko. Dla mnie to jest literacki majstersztyk i jedna z tych opowieści, które mają szansę, słuchajcie, stać się współczesnymi klasykami. Moim zdaniem przetrwa, dlatego że jest w stanie przemówić do wszystkich kolejnych pokoleń czytelników. Rącze konie Cormaca McCarthy'ego. Jest to pierwszy tom tak zwanej trylogii Pogranicza, a jednocześnie jest to jedyny Cormac McCarthy, którego nie trzeba się obawiać, przed którym nie trzeba się trząść z nerwów. On jeszcze nie wywoła was tego bólu brzucha, nie wywoła tego poczucia tej nihilistycznej klęski. To historia nastoletniego kowboja, w której warto oczekiwać jego wzlotów i upadków, zderzenia z bolesną rzeczywistością. To historia marzyciela trochę zawieszonego między światami. Co prawda tutaj, tak jak powiedziałam, czytelnik nie czuje jeszcze tej nadchodzącej zagłady, ale mogę wam obiecać, że ona się tam czołga. Ona tam gdzieś jest. Ona już kryje się w tych pustynnych piaskach, no i to jedno mogę wam obiecać. Zakłamane życie dorosłych Eleny Ferrante. Opowieść o dziewczęcym dorastaniu. Tylko tyle? Aż tyle. W końcu to Ferrante, a w jej prozie nie ma nic zwyczajnego, nie ma nic oklepanego. Ot dojrzewająca dziewczyna, ot rodzinne sekrety, ot rozkwitające w tle miasto. Podglądamy cudze życie, śledzimy rozwój wydarzeń, zderzamy się z codziennością, która niesie w sumie to, co zawsze. Praca, poświęcenie, rodzinne kłótnie. Powieść Eleny Ferrante w tej swojej zwyczajności ma coś tak naprawdę absolutnie wybitnego, a jednocześnie w tych poruszanych tematach uniwersalnego. Co jednak najbardziej fascynujące, ta historia po prostu zostaje w głowie. Zmierzch Osamu Dazai. Zmierzch Japonii, zmierzch kultury, zmierzch narodu. Oto właśnie jest ten zmierzch. To japońska melancholia końca II wojny światowej, wojny, która odmieniła oblicze Japonii na zawsze. Osamu Dazai sam był ofiarą niejako tamtych czasów. Był jednym z ostatnich arystokratów, których wtedy po II wojnie światowej zmuszono do przystosowania się. Zmuszono do tego, co dla ówczesnej arystokracji nie było możliwe. Jest tutaj w tej prozie smutek za tym, co utracone, za tym, co nigdy już nie jest w stanie powrócić. Jest też tęsknota za tym dawnym porządkiem i poszukiwanie nowej drogi, próba odnalezienia się w nowej rzeczywistości. Jest do bólu nihilistyczna, miejscami wręcz trudna w tym nihilizmie do przyswojenia, a jednocześnie powiem Wam, że naprawdę trafia tym bardziej do serca tego wrażliwego czytelnika. Piękna, minimalistyczna japońska proza. Obsoletki Justyny Bargielskiej. To opowieści, opowiastki, mamine, mamusiowe, matczyne. To historie z życia wzięte, takie drobne i drobniejsze. Wielkie kobiece tragedie, ale wspominane tak mimochodem, tak przy okazji, gdzieś między słowami. Powiem Wam, że Bargielska potrafi śmiać się z tego, z czego my tak naprawdę wciąż boimy się śmiać. Jednocześnie potrafi przybliżyć ten temat, który inaczej byłby przemilczany. Robi to poetycko, niepoprawnie, bezkompromisowo. I dobrze. Godziny Michaela Cunninghama. Nie wiem, czy wiecie, ale Pani Dalloway Virginia Woolf to jedna z najważniejszych i najpiękniejszych powieści mojego życia. To również jest inspiracja dla Cunninghama, który w swojej powieści oddaje właśnie tamtej powieści pani Dalloway cześć. To przygnębiająca lektura o kobiecym losie, o splocie wydarzeń, od których nie ma ucieczki, o tych namiętnościach, o tych tęsknotach, które lgną się jakoś w naszym sercu i nie potrafią go opuścić. A godziny płyną tutaj nieubłaganie i zabierają wszystko, jak rzeka. Jedna księżycowa noc Caradoga Pritcharda to surowa, rozpaczliwa opowieść oparta na faktach. Oparta na prawdziwym życiu tego pisarza, tego poety, I opisuje tutaj zmaganie z chorobą psychiczną ukochanej mamy. Jednocześnie jest to też piękna, bardzo poetycka opowieść o zwyczajnym dorastaniu w małym walijskim miasteczku. Łapie za serce i powiem Wam, że potrafi też sprawić, że oczyszczamy się z tych najtrudniejszych emocji. Niełatwa, ale zawsze powtarzam, że literatura nie musi być zawsze przyjemna, prawda? Wreszcie Domy i inne duchy Marty Bijan. 10 powiązanych ze sobą opowieści, które razem tworzą połączony, bardzo melancholijny, przygnębiający świat. Tutaj nie ma miejsca na przypadek. Marta Bijan udowodniła tutaj, że potrafi wycisnąć z naszej rzeczywistości ten największy możliwy mrok. Mamy tu wyrzuty sumienia, pielęgnowane skrycie okrucieństwo, mamy nakierowaną przemoc. Słuchajcie, tutaj człowiek jest tym największym możliwym potworem. Jest tym, który krzywdzi, a piętno tej krzywdy przechodzi z pokolenia na pokolenie. Jak dla mnie to perfekcyjny zbiorek w unikatowym stylu, również dla miłośników bezsennych śród, ale nie tylko. 10 wspaniałych książek, które będą z Wami, które będą Wam towarzyszyć, które zostaną z Wami na długo, a w których odnajdziecie swoje własne emocje. Tak jak powiedziałam, literatura nie zawsze musi być przyjemna. Moim zdaniem powinna być piękna, ale również musi oddziaływać na nas w jakiś sposób. A te wiosenne lektury myślę, że właśnie będą dla Was takie. Będą oczyszczające, będą takie, że poznacie między słowami samych siebie, odnajdziecie tam siebie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Tak jak powiedziałam, chciałabym, żeby te książki były jak tacy wasi cisi przyjaciele. One będą po prostu z wami. Będą z wami współodczuwać, będą dzielić emocje. Nie wiem, co roku zresztą wiosna wydaje mi się takim momentem trochę przełomowym i wybieram bardzo specyficzne lektury właśnie na ten czas. W tym zestawieniu właśnie pojawiło się jedno z moich ostatnich odkryć, czyli właśnie Akty desperacji Megan Nolan. Lektura, która naprawdę jest głośna i ma dlaczego być głośna. O, tak to powiem. Megan Nolan stworzyła bardzo przygnębiający portret miłości egoistycznej, tak jak powiedziałam, okrutnej, bardzo współczesnej. Kto sięgnie, mam nadzieję, że ta książka Wam się spodoba. Tak jak powiedziałam, to jest głośna powieść milenialska, ale nie ma w niej banału, nie ma tandety, nie ma błahostek. Tak myślę właśnie. A jestem teraz ciekawa, jakie Wy książki polecilibyście na wiosenny właśnie czas, na ten czas tu i teraz. Co byście polecili? Dawajcie koniecznie znać. No i dajcie znać, czy któraś z książek proponowanych przeze mnie Was przyciągnęła, Wam się spodobała, może czytaliście. Koniecznie, koniecznie piszcie w komentarzach. I pamiętajcie, że o wielu z tych książek już opowiadałam gdzieś na kanale, pisałam na blogu, wspominałam na mediach społecznościowych. Możecie właśnie zajrzeć na bloga, tam również znajdziecie linki do recenzji, które są gdzieś właśnie rozsiane. Link do wpisu w opisie pod filmem. A my, kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia!
Pa, pa! Jeśli jeszcze tutaj jesteście, proponuję Wam piękny kawał literatury Syn Filipa Meyera. No właśnie, znajdziecie go właśnie tutaj. Jeśli jesteście natomiast nowi, to witam Was serdecznie. Rozgośćcie się i rozsiądźcie. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. Chodzi o to, by pięknie bawić się z literaturą. Możecie dać też łapki w górę. Do zobaczenia!